Cześć! Dzisiaj w Polatane T V dziesięć niebezpiecznych sytuacji, które mogły skończyć się... Sami zdecydujcie jak, jestem bardzo ciekaw waszych komentarzy. Zaczynamy. Jak widzicie, bardzo silny wiatr sprawił, że paralotniarz spadł z urwiska. Słysząc jego krzyki, aż zamknąłem oczy. Ua! Jak widać, pogoda piękna, lot przebiega wzorowo, ale coś tu jednak jest nie tak. W tym filmie powiedzenie „twoje życie wisi na włosku” nabiera zupełnie nowego znaczenia. Na szczęście paralotniarzowi udało się wylądować cało. Tutaj mamy przepiękny przykład braku kontroli przedstartowej bądź niedokładnej kontroli przedstartowej. Jak widzicie, jedna z taśm jest przepleciona przez resztę taśm. Nie zazdroszczę takiej sytuacji. Tutaj jest scena, która rozbawiła mnie do łez. Zobaczcie sami. To jest ten moment, w którym zostawiacie łapkę w górę. I obrót, tylko nie w tą stronę. Na szczęście pilotowi udało się opanować sytuację. Tutaj sam nie wiem, czy jest to klasyczne badanie zawietrznej, czy po prostu za ciężkie ręce. Mam nadzieję, że wykażecie się w komentarzach. Sytuacja z Polski. Chłopaki trenowali, czy można sobie podać piwo w locie, a tak poważnie skończyło się na kilku zerwanych linkach. No i sporej dawce strachu. No niestety latanie nad wodą ma to do siebie, że jesteśmy właśnie nad wodą. Silnik lubi gasnąć. Może się tak zdarzyć. I wtedy plum. I kolejne wodowanie. Tak blisko brzegu, tak blisko brzegu. Uda się, uda... O, i się nie udało.
Tutaj jeden komentarz ciśnie mi się na język. Lewa jego, lewa jego, lewa jego mać. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.